Jestem dziś najszczęśliwszym człowiekiem tu w Łodzi, bo oto spełnia się nasz sen, spełnia się nasze marzenie. Za chwilę zostanie przedstawiony projekt nowego dworca. Wiele dyskutowaliśmy o tym, czy on najpierw jest potrzebny, czy powinien być schowany pod ziemią. Jak powinien wyglądać, czy powinien wykorzystywać elementy architektury starego dworca, który wszyscy znaliśmy, z którego często wyruszaliśmy w podróż. Dziś nie ma wątpliwości, dworzec jest potrzebny. Potrzebny jest dworzec pod ziemią, musi wykorzystywać elementy architektoniczne starej Łodzi fabrycznej i za chwilę zobaczymy efekt pracy projektantów, ale projektantów, którzy swoje dzieło tworzyli w takim emocjonalnym napięciu z przedstawicielami pani prezydent, z przedstawicielami P L-ki, bo to są inwestorzy tego przedsięwzięcia.